Dzień, dzień dobry, dzień dobry. Janek z Łęcznej. Chciałem się zapytać pana Wajdy, co sądzi o wydarzeniach ostatnich y, związanych Romanem Polańskim.
No wie pan, co, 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 mogę, co mogę sądzić? No, każdy z nas ma takie życie, jakie sobie wybrał. To nie jest, no, z całą świadomością prowadzi takie życie i, no, i natrafia na takie konsekwencje, mieszka w takich krajach e, i zdarzy, zderza się z taką rzeczywistością. Jestem bardzo szczęśliwy, że się wydostał ze swojej niewoli, że będzie się pewnie przygotował do nowego filmu. Myślę, że on przemyślał swoje poprzednie zachowanie i myślę, że ma świadomość tego, kim był i kim jest.
I jeszcze drugie, drugie, pyta drugie pytanie. Y, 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 chciałem zapytać y, o Kurosza, Kurosawę, bo wiem z, z, z wywiadu, że się pan spotkał z nim. To, to prawda?
Tak jest, miałem szczęście pod koniec życia, kiedy on realizował filmy Sny, spotkać się z nim i to było bardzo piękne, bardzo piękne wydarzenie, bo ja zawsze byłem, no to był mój mistrz i nauczyciel.
Dobra, a jaki jest najlepszy film Kurosawy?
A najlepszy film Kurosawy to moim zdaniem jest adaptacja Szekspira Macbeth. Pols- po polsku się nazywał Tron we krwi.
Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
E, Witam Panie Andrzeju. Ja chciałbym zapytać, e, zadać dość osobiste pytanie. E, Jak, za jaki film Pan e, no, uważa swoje największe osiągnięcie w swojej karierze?
Wie pan, ja ciągle może jestem naiwny, ale ciągle myślę, że zrobię dopiero taki film. <laughs>
Co za skromność.
No nie, nie. Ja myślę, że mam przewró- ja myślę, że mam przewrócone w głowie. No ale ciągle żyję tą nadzieją, że mi się uda nagle trafić na temat, który się połączy z aktorami, aktorzy się połączą, że tak powiem, z widownią, powstanie coś wspaniałego.
A czy jest możliwość nakręcenia Pana ręką film o Józefie Piłsudskim?
Wie pan, że przygotowuję się w tej chwili taki film. Nie, nie myślałem nigdy o tym. Po pierwsze, że w tych czasach, kiedy byłem silniejszy, zdrowszy, robiłem więcej filmów, ta postać w ogóle była, że tak powiem, poza jakąkolwiek możliwością ukazania jej na ekranie, a przynajmniej przez takich ludzi, przez takich reżyserów jak ja, bo tam Był zrobiony taki film, no ale to osobna historia. Ja nie, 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 nie myślałem o tym.
Dziękuję.
Panie Wajdo, na sam przód chciałbym osobiście złożyć Panu najserdeczniejsze gratulacje i życzenia zdrowia. Naprawdę jest Pan dla mnie jednym z wzorów, z którymi chcę podążać. Moim pierwszym pytaniem jest, co Pan powie młodym ludziom, którzy myślą o karierze właśnie reżyserskiej, którzy mają swoją wizję i czego potrzebują, aby właśnie zacząć robić filmy?
Wie pan, mnie się wydaje, że teraz jest łatwiej zrobić film niż dawniej. Bo dawniej było tak, że jak była państwowa kinematografia, to była też i państwowa szkoła filmowa. Pan skończył szkołę filmową, państwową, no to dostawał się pan do, do państwowej kinematografii. Teraz jest wolność, jest wielu producentów, którzy mogą zdecydować się i wybrać, kogo chcą, żeby był reżyserem filmowym. Także myślę, że sytuacja jest lepsza dla młodych ludzi. No, a problem cały polega na tym, czy mają coś do opowiedzenia innym. Dlatego, że filmu nie robi się dla siebie samego. Film się robi dla, dla innych. No, więc jest pytanie, czy mają coś do opowiedzenia takiego, co my byśmy chcieli zobaczyć i, i zaciekawić się tym.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.